Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiem ci, niełatwo cię dogonić między tymi sklepami. Jak się nazywasz?
Marta Dobija.
Powiedz mi coś szybko o sobie, tylko tak, żebym dał radę.
Bardzo lubię modę, bardzo lubię stylizować różne osoby, na przykład bardzo lubię doradzać siostrze, no i bardzo lubię modelki.
Uff. Udało się, złapałem cię. Kto cię inspiruje?
Taylor Swift.
Kto?
Taylor Swift to taka piosenkarka.
Wychodzisz, zrobisz ze mnie tą Swift czy coś tam.
Marta na dzień dobry wystawiła moją kondycję na próbę, ale za chwilę okaże się, że kondycja jej wyczucia stylu jest perfekcyjna.
No i co masz?
Znalazłam bardzo świetną kurtkę, która idealnie będzie pasować do na przykład fioletowej takiej czapki.
No to dobieraj od razu. Powiem ci, że to jest taka czapka trochę pilota w ogóle.
No.
Nie? Pilotka taka. Dobra, i co do tego?
Żeby ładnie to wyglądało, na przykład fioletowa czapka, fioletowa kurtka, no to niebieskie spodnie.
Skąd ty to wszystko wiesz?
A uczę się <laughs> całe życie.
Taka stylistka to jeździ po świecie i musi znać języki, szczególnie francuski, tak?
Tak.
Proszę bardzo, w takim razie przeczytaj mi tę oto nazwę.
PWA.
Brzmi drogo, a wcale nie jest. I tak rodzi się inspiracja do mojego pytania.
Wytłumacz mi jedną rzecz. Ta torebka jest bardzo ładna i kosztuje 49 zł, tak? To teraz dlaczego są ludzie, którzy chodzą do sklepu i płacą za torebkę 4900 na przykład?
Według mnie najważniejsza jest opinia klienta, a nie cena. Może kosztować nawet jeden grosik. <laughs> I żebyśmy się nie wstydzili tej torebki, że jest brzydka, ale i tak chodzimy za to, że była taka droga.
Do takiej odpowiedzi trzeba mieć serce i podobno w tym sezonie modny będzie właśnie motyw serca.
Serduszko.
Tak, serduszka.
No i co, modne takie serduszko?
Bardzo modna.
Dlaczego?
No bo zawsze będą w modzie i zawsze mi do twarzy w nich. <laughs>
Jurek Owsiak wpadł na to 22 lata temu, wiesz?